Cześć wszystkim, z tej strony Dezy i witam was w trzecim i myślę, że już ostatnim odcinku dotyczącym setu Jungle i witam was w serii Historia Pokemon. Dzisiaj bardzo szybki odcinek, bo zostawiłem na dzisiaj przedstawienie wam tego, jak prezentuje się dziesięć najdroższych kart z tego setu. I tutaj przypominam, że tak jak w przypadku base setów, w przypadku setu Jungle były dwa rodzaje druków, czyli First Edition i Unlimited. I jak możecie się domyślać, albo jak pamiętacie z odcinków o base secie, First Edition to był ten pierwszy druk i był, było tych kart zdecydowanie mniej niż kart Unlimited. Dodatkowo przypomnę, że skupiam się na podawaniu cen kart, które nie są zgradowane, czyli po prostu karty, którą możecie kupić luzem bez żadnego opakowania P S A czy też innej firmy, która zajmuje się ocenianiem jakości kart. No i zaczynając od miejsca dziesiątego jest to Nidoqueen, oczywiście First Edition i to jest cena około trzydziestu dolarów. W podobnym pułapie cenowym mieści się karta, która znalazła się na miejscu dziewiątym, czyli First Edition Wigglytuff. Tutaj znowu około trzydziestu dolarów ta karta będzie kosztowała. Nieco więcej, bo trzydzieści pięć dolarów kosztuje Scyther z First Edition i to jest karta, która znalazła się na miejscu ósmym. Teraz na miejscu siódmym kolejna karta typu Grass i znowu jest to około trzydziestu pięciu dolarów. Jest to Pinsir, również First Edition. Dalej nadal obracamy się w pułapie trzydziestu pięciu dolarów i jest to mister Mime z First Edition. Na miejscu piątym to już jest trochę więcej pieniążków, bo czterdzieści dolarów jest Pidgeot z First Edition. Wszystkie karty tutaj myślę, że nie, nie ma co się spodziewać innego wyniku, jak tylko to, że karty, które tutaj się znajdują, są kartami First Edition. Dodatkowo jest miejsce czwarte, tu już jest trochę przeskok cenowy bardziej znaczący niż w przypadku poprzednich, jest to sześćdziesiąt dolarów, jest to Jolteon First Edition i tu zaraz w sumie zobaczycie pewną zależność, bo w top trzy znajdują się bardzo, dwie bardzo podobne karty, pewnie już się domyślacie, które. No to trzecie miejsce, siedemdziesiąt dolarów, jest to Vaporeon. Wapek zajmuje trzecie miejsce w zestawieniu, oczywiście First Edition. No jak myślicie, co zajmuje drugie? Oczywiście, że Flarek. Flarek jest również z First Edition i to jest siedemdziesiąt pięć dolarów. No i zostało nam miejsce pierwsze, a miejsce pierwsze jest trochę zaskoczeniem. Myślę, że część z Was mogła się nie spodziewać takiego pierwszego miejsca. Na pierwszym miejscu w pułapie cenowym około stu dziesięciu dolarów znajduje się Snorlax, również z First Edition. Wiem, powtarzałem to First Edition milion razy, ale chciałem, żebyście wszyscy mieli pewność, że tak jest. To by było na tyle, jeśli chodzi o to zestawienie. Dziękuję Wam za to, że słuchaliście. Zapraszam Was do sklepu świat kart kropka p l, dzięki któremu dostaliśmy kod zniżkowy na pięć procent na nieprzecenione produkty, które znajdziecie, który znajdziecie na naszym Discordzie. Dodatkowo zapraszam Was do naszego konkursu, w którym możecie wygrać booster bundle ze Scarlet Violet sto pięćdziesiąt jeden i trzy boostery z tego też setu. Zapraszam Was do zapoznania się ze szczegółami w filmie, który wrzuciliśmy nie dalej jak we wtorek. Dodatkowo zapraszam Was na naszą stronę internetową. No i zapraszam na Discorda, który z jednej strony umożliwi Wam poznanie kodu promocyjnego, z drugiej strony to jest też część zadania konkursowego, jeśli byście chcieli zwiększyć swoje szanse na zdobycie boosterka. Dzięki i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!